To w tej kamienicy przy ulicy Lwowskiej we Wrocławiu doszło do napadu rabunkowego na handlarza antykami. Trzydziestoletni Dariusz Balicki został zadźgany nożem, a jego partnerka cudem uszła z życiem. Od dwudziestu dwóch lat sprawcy tego bandyckiego ataku są wciąż bezkarni.
No to była bardzo głośna sprawa, jedna z pierwszych, którą opisywałam, jedna z moich pierwszych historii takich kryminalnych, które opisywałam. No bardzo charakterystyczna, zapamiętałam ją ze względu na brutalność sprawców. No i też ze względu na to, że przeżyła partnerka ofiary, która po prostu przeżyła tylko dlatego, że udawała martwą, chociaż też otrzymała cios nożem. Bardzo duże takie poruszenie w, w kamienicy, w okolicy ta sprawa wywołała, no bo na ulicy Lwowskiej, no, która swego czasu nie cieszyła się może najlepszym, e, najlepszą opinią, no mimo wszystko takie rzeczy się nie zdarzały. Tak.
Mniej więcej o godzinie dwudziestej trzeciej do mieszkania zadzwonili sprawcy, mężczyźni. Anna B. przebywała wtedy w kuchni i nie widziała ich dokładnie, dlatego że Dariusz Balicki wprowadził ich bezpośrednio do pokoju. Anna B. zeznała, że na pewno byli narodowości romskiej. W pewnym momencie jeden z mężczyzn przyszedł do niej do kuchni, rzucił się na nią, obezwładnił ją, przewrócił ją na podłogę i przytrzymywał swoimi kolanami jej klatkę piersiową do podłogi. Kobieta nie słyszała rozmowy mężczyzn przeprowadzonej przez z Dariuszem Balickim, ale w pewnym momencie usłyszała krzyki i wołanie, aby nie robić mu krzywdy.
Prawdopodobnie trójka ich była. Panie, myśmy nie spali, telewizję oglądali. Brama czasła, ale się nikt nie podnosił, bo skąd mogliśmy wiedzieć? A tu po dwudziestu minutach ta dziewczyna wali i krzyczy pomocy, dźgnięta nożem.
Ustalono, że z mieszkania skradziono warte przedmioty dużej wartości, w tym biżuterię, o łącznej wartości około stu tysięcy złotych. Wiadomo było, że sprawcy pochodzą z kręgu y, osób narodowości romskiej, zawęzić krąg poszukiwań podejrzanych właśnie do tej narodowości. Niestety musimy zwrócić uwagę na fakt, iż kobieta mogła zidentyfikować tylko jednego sprawcę, tego, którego przez chwilę widziała. To znacznie utrudniło poszukiwania.
Bardzo ważna w tej sprawie jest identyfikacja osób z portretów pamięciowych. Może ktoś zna personalia tych mężczyzn lub przynajmniej pseudonimy. Każdemu zapewniamy pełną anonimowość.